Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Dzisiejszy filmik to drugie i zarazem ostatnie nagranie z niedawnego scenariusza Einzelkampfer trzy jeden, który był organizowany przez S G trzy. Podczas ostatniego filmu wykonaliśmy dwa zadania i niestety straciliśmy Oskara.
To sarna znowu? Tutaj na mapie nic nie ma, trzeba to zabrać, bo to z jakiegoś poprzedniego scenariusza, pewnie z zeszłego roku.
Wycofując się z miejsca, gdzie zginął Oskar, trafiamy na kontakt, więc odbiegamy i kryjemy się w lesie.
Bosman.
Czekamy do godziny, kiedy możemy otworzyć kolejną kopertę z zadaniem.
Co to był za team?
Nie wiem, ja ci powiem, kurwa. Jeden był w plaży całym zielonym, to nie wiem, czy to...
To może być opór.
Naszym następnym zadaniem jest dotarcie na wał, który otacza tutejszą strzelnicę i nadanie tam wcześniej zdobytego szyfru, czyli Spiderweb. Z tym, że musimy to nadać w alfabecie NATO.
Tam.
Nie jestem w tym dobry, więc w chwili wolnego zrobiłem sobie ściągę. Przed nami jest główna droga, przez którą musimy przejść, bo z drugiej strony właśnie jest strzelnica.
Tak, przechodzimy na wprost i na nasyp wokół tej, wokół strzelnicy i musimy wtedy nadać komunikat.
Niestety podejrzewamy, że Oskar, który zginął, cały czas jest na naszej częstotliwości i zdradza naszą pozycję opforowi, więc musimy się tutaj troszkę ukryć.
No, zejdźmy z drogi.
Okrążamy teren i zauważam, że przeciwnik faktycznie szybko pojawia się na skrzyżowaniu. Ruszamy dalej, ale po chwili musimy przycupnąć, bo przeciwnik jest naprawdę blisko. Eliminuję przeciwnika i idziemy dalej. W końcu musimy wykonać zadanie.
Widział nas? Żeby nie było w top.
Przeładuję. Na drugą stronę. Raz, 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 raz. Przechodzimy, przechodzimy, przechodzimy.
Jesteśmy na nasypie, więc w myśl scenariusza mamy wystarczający zasięg, więc rozpoczynamy nadawanie.
Obserwuję, nadaję. Tu A S G Olsztyn Team jeden, tu A S G Olsztyn Team jeden, dowództwo odbiór. Przesyłam dane. Gotowy? Sierra, Papa, India, Delta, Echo, Romeo, Whiskey, Echo, Bravo. A S G Olsztyn przyjęło bez odbioru. Nasypem pójdziemy na północ, miniemy ich.
Misja wykonana, więc wycofujemy się znowu w jakieś ustronne miejsce, aby przeczekać do następnego zadania.
Oskar, Oskar, tu ulat odbiór. Wypierdalaj z tego kanału, zdrajco.
Oczywiście w międzyczasie zaczyna dość ostro padać i robi się mało przyjemnie. Odnajdujemy taki leśny zagajniczek, tu powinno nam przynajmniej aż tak na głowy nie lecieć i czekamy. No, trochę poczekamy, bo mamy czasu prawie pół godziny.
Muszę zrobić zdjęcie mapy, bo ona długo nie pociągnie w tej pogodzie.
Nasze kolejne zadanie to odnaleźć rannego medyka i dostarczyć go do terenu off-game, tak aby mogli go podjąć, powiedzmy, służby cywilne.
Dużo punktów. Ostatnio były pięćdziesiąt, to jest sr dwadzieścia pięć. Ale blisko. Mamy dojść do medyka. Kurwa, potem zostaną same punkty na północ. Musimy odnaleźć medyka i dotransportować go do off-game'u. Pi razy drzwi na naszej wysokości na drodze głównej. Widział nas czy nie? Do tyłu, z, z drugiej strony.
Zanim dotarliśmy w okolice, gdzie ma być medyk, zauważamy przeciwnika. Jest nas tylko dwóch, a to ekipa straszydła, którzy mają przewagę liczebną, więc omijamy ich i wycofujemy się w stronę drogi.
Prawo jakieś sześćdziesiąt metrów, przecinka w lewą stronę. Bo kontaktu.
Niestety medyka nie ma w miejscu, gdzie faktycznie jest zaznaczony na mapie. Krótkie zasięgnięcie języka u orgów i dowiadujemy się, że ranny medyk jest troszkę bardziej na południe.
Bez pośpiechu.
Bosman zauważa chmurę dymu, jakby ktoś palił szluga. Na szczęście okazuje się, że to właśnie ranny medyk, a dokładniej Piotrek.
To może być Piotrek, jeżeli był sam. Bosman, ubezpieczaj.
Stałem w prawą nogę i w lewą dłoń.
Masz opatrunki?
Mam opatrunki. Są tu.
Pod ubranie czy na wierzch?
No, bez różnicy.
Możliwie szybko zakładam opatrunek, bosman pilnuje terenu.
No.
Czy w ogóle na to pójść? I prawa noga, tak?
O, gdzieś.
Dobra, widzę. Czy jesteś w pełni mobilny po tym opatrywaniu, czy
No, będę szedł. Biec nie będę, ale będę szedł.
jak z chodzeniem po krzakach? Nie ma problemu.
Nie ma problemu. Tak, wiem.
Medyk opatrzony, więc ruszamy do off-game'u, aby go tam odprowadzić.
Będziesz szedł w środku formacji.
Nie.
Mamy cię dostarczyć do jakiegoś konkretnego punktu, czy dowolnie?
A, tam gdzie jest L Z, nie? Teoretycznie na mapie.
No ale Z jest z pięćdziesiąt metrów dalej.
No, tak.
Bosman. Czekaj. Niech sprawdzi. Czysto? Dobra. Dobra, Bosman, już dalej chyba nie idziemy. Bo to jest granica L Z.
I kolejne zadanie wykonane. I znowu musimy się oddalić, schować i czekać do następnej pełnej godziny, aby otworzyć kopertę z zadaniem.
Widzę.
Przemieszczając się, zauważamy ludzi obforu. Na szczęście nas nie widzą i idą drogą, więc omijamy ich i kierujemy się w naszą stronę. Kolejnym zadaniem, jakie nam przypadło, to jest zaminowanie konkretnego punktu w terenie. Aby je wykonać, najpierw musimy udać się po ładunek, a później w punkt, gdzie mamy go podłożyć.
Mamy dojść do E. Jesteśmy tutaj przy tym skrzyżowaniu. A potem musimy z tym, co tam znajdziemy, iść do Z, czyli na południe.
Gdzieś tu powinien być ładunek, jakaś butelka, coś tam, coś tam. Trochę cię przerywa, ale nieważne. Dotarliśmy do punktu, gdzie powinna być mina. Niestety nic tutaj nie ma, żadnej butelki, żadnych taśm.
Niestety w punkcie, gdzie powinna być mina, nic nie ma. Orgowie informują nas, że skoro jej tu nie ma, to prawdopodobnie ktoś wcześniej ją podłożył, więc nasze zadanie zmienia się na rozminować ładunek i dostarczyć go z powrotem do miejsca przechowywania.
Musimy skoczyć na punkt na południe, odnaleźć minę, która tu powinna być i dostarczyć ją tutaj. Idziemy w prawo i tam przed drewnem jest skręt w prawo.
Ruszamy w tamtym kierunku i już po chwili okazuje się, że niestety tutaj też ładunku nie ma.
Tu ulat, tu ulat, Piotrek odbiór. W punkcie Z również nie ma ładunku.
Krótko mówiąc, któraś drużyna prawdopodobnie ma go przy sobie. Otwieramy kolejną kopertę z zadaniem i dowiadujemy się, że kolejne nasze zadanie polega na odnalezieniu i zlikwidowaniu pilotów, którzy są gdzieś w terenie. Mamy ich zaznaczonych na mapie, więc kierujemy się w tamtym kierunku.
Hej, Kania. Chyba. Bierzesz? Kotlecika? Idzie, idzie. Co? Idzie, idzie czy nie? Widzieli cię, tak?
Nie, ale widzieć mnie nie widzieli. Nie, on się tam stał. Ja zrobiłem, czy idzie.
Przemieszczali się?
Młody, tylko jedna osoba szła tam.
Bosman zauważa przeciwnika, który jest do nas plecami i obserwuje drogę. Chwila zastanowienia się, co z tym fantem zrobić i uznajemy, że spróbujemy przejść przez drogę i ewentualnie później go wyeliminujemy.
Klacz na pewno. Jest na czystym, mogę go zdjąć.
Przechodzę pierwszy, ustawiam się, a przeciwnik cały czas nas nie widzi. Bosman też przechodzi, chowamy się w lesie, a gracz dalej jest nieświadomy naszej obecności. W tej sytuacji nie wchodzimy w kontakt i po prostu kierujemy się dalej do naszego zadania.
Kruczek w zadaniu jest taki, że jeżeli ktoś wcześniej odnalazł pilotów, to mógł ich uratować bądź wykonać inną formę zadania.
Tu gdzieś to powinno być. Kartka pilota.
Niestety tak właśnie się stało i w miejscu, gdzie powinien być pierwszy pilot, jest pusto.
Byliśmy tu. Teraz przejdziemy tu. Jeżeli nic nie będzie, to wracamy. Bo do trzeciego nie będziemy szli, bo prawdopodobnie ktoś już ich pozbierał.
Idziemy do drugiego punktu, gdzie powinien być drugi.
Sprawdź.
Replikę daj.
A no faktycznie. Dzięki. O, jaki ładny las. Tym to mogę iść. Tu jest, wiesz, rozstawiali może punkty. Znaczy jest nadeptane. Wojskowe buty. Tak. Musimy się sporo cofnąć. Jakieś sto metrów. Tak, nie zginąć.
Niestety tutaj też jest pusto.
Byłoby głupio.
Dostajemy informację od organizatorów, że lotnisko zostaje otwarte i można powoli kierować się do punktów ewakuacji. Jako że głównym zadaniem tego scenariusza jest przeżyć, to nie czekamy już zbytnio, tym bardziej, że wszystkie zadania kopertowe mamy już otwarte i próbowaliśmy je wykonać. Wycofujemy się do punktu off-game. Maszerujemy drogą, a ja co jakiś czas muszę się odwracać i właśnie w tym momencie zauważam przeciwnika, który jest za nami. Niestety swoim ułomnym słuchem nie byłem pewny, czy to było moje szurnięcie czy coś, czy faktycznie trafienie.
Kontakt z tyłu, kontakt z tyłu. Nie wiem, chyba nie.
Dlatego pytam.
Trafiłeś czy nie?
Skoro tak, to kładę się i czekam na opatrzenie.
Ranny. Ciągnij mnie. Wyżej, wyżej, aż rozwijaj wyżej.
Głównym zadaniem jest przeżyć, a że zostało nas tylko dwóch, więc nie próbujemy walczyć z przeciwnikiem, a kierujemy się do strefy lądowania.
Wiem, wiem, wiem. Dawaj.
Dawaj, Bosman, dawaj, chodź.
I znowu trafiamy na przeciwnika.
Kontakt z przodu, kontakt z przodu! Bosman, dawaj.
Przeciwnik się wycofał, my też próbujemy ominąć ten teren i kierujemy się w prawą stronę.
Kontakt.
I znowu trafiamy na tego samego przeciwnika.
Jak nie dostał, to
I znowu tak samo wycofujemy się w prawą stronę.
Ostrożnie, bo teraz on może nam przecinać drogę. Ten, co, co tam się z nim spotkaliśmy, teraz mógłby nam przeciąć drogę, więc ostrożnie. Słyszysz? Było słychać coś. Bosman, głosy przed nami.
Przeciwnik postanowił chyba przesunąć się w tą samą stronę, bo znowu Bosman go zauważa.
Widzę, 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 widzę. To jest...
Tym razem jednak nie widzi on nas, więc po cichu podchodzimy i robimy z nim porządek.
Ostrożnie, on może nie być sam.
Zależy, czy
No jeżeli żyje, to będzie mógł cię uleczyć, jeżeli nie, to bez sensu.
samemu mogę się uleczyć.
Co?
Samemu można się uleczyć.
Można się samemu opatrywać?
Podchodzę do rannego przeciwnika i po krótkiej wymianie zdań dobijam go, a niech się nie męczy. Po tej akcji ruszamy już spokojnie do bazy. dwieście metrów przed strefą ewakuacji zauważam przeciwnika na drodze. Jest to snajper, który wcześniej mnie ranił. Idzie sobie paradnym krokiem środkiem drogi, więc po prostu informuję go, że chyba zginął.
Ptaku, nie żyjesz.
Nie żyjesz.
Ptaku, bo to właśnie ten snajper, informuje nas, że scenariusz przecież dobiegł końca. Ale w mojej opinii, żeby scenariusz się faktycznie zakończył, trzeba dojść do strefy lądowania żywym. Więc dalej ukrywając się, kierujemy się na strzelnicę, która jest off-game'em, a raczej strefą ewakuacji. Docieramy i scenariusz się kończy. Co ciekawe, udało nam się zdobyć najwięcej punktów ze wszystkich z drużyn i wygraliśmy. Szkoda tylko, że straciliśmy Oskara. Na koniec dziękuję jeszcze raz bardzo mocno organizatorom scenariusza, bo naprawdę było super. A wam wszystkim dziękuję za oglądanie i zapraszam ponownie.